It's Uncle Longbeard, Uncle Longbeard's groove. Gimme, gimme, gimme that open road smooth. It's Uncle Longbeard, reckless and free. Gimme, gimme, gimme that highway breeze.
Czołem wszystkim, Wujek z tej strony, witam Was w kolejnym wideo na kanale. Tym razem będziemy mówili, tak jak obiecałem, o spodniach. Spodniach do jeżdżenia na motocyklu w upały. Jakie rodzaje spodni mamy do wyboru normalnie? Wiadomo, każdy z nas ma jakieś tam spodnie do jeżdżenia motocyklem. Ktoś może mieć skórzane, ktoś inny ma spodnie typu kordura, jakieś podobne grube. Tego typu spodnie, wiadomo, służą świetnie w normalne, chłodne dni, czy tam zwyczajne letnie dni. Natomiast kiedy jest bardzo gorąco, potrzebujemy czegoś przewiewnego. No i teraz tak. Poza spodniami typu kordura, goretex, grube, czarne spodnie, czy tam białe, wszystko jedno, ale grube, nieprzewiewne spodnie, mamy do dyspozycji spodnie zwyczajne, bawełniane, takie jak te, ale z kocem kewlarowym w środku, czy tam z kevlarem, albo spodnie, gdzie włókno kewlarowe jest już wszyte w jeans. I tak mamy tutaj właśnie, o, takie typowe spodnie sprzedawane w Wielkiej Brytanii, spodnie z kevlarem w środku. O tych spodniach powiemy sobie troszeczkę więcej za chwilę, bo te spodnie to jest bardzo ciekawa sprawa. Takie same spodnie jak w Wielkiej Brytanii, te jest ich mnóstwo sprzedawanych i na AliExpress, i w Polsce również. Jeździ się w nich bardzo fajnie, są przewiewne, dosyć przewiewne, dlatego że kevlar jest głównie na tyłku i tutaj na biodrach, także to jest fajnie, na kolanach jeszcze. Poza tym reszta to jest zwykła bawełna, także powinno być to w miarę przewiewne. Ja jeździłem w tych spodniach całkiem sporo, byłem w tych spodniach we Włoszech. Są dosyć przewiewne, ale to nie jest super rozwiązanie, które załatwia wszystkie problemy. Także stwierdziłem, może warto poszukać czegoś innego, może coś takiego, co ma mesz w środku. Niestety specjalnie takich spodni nie ma.
Znaczy nie, no są, ale tak jak poprzednio. Albo czarne, albo idiotyczne białe, albo wersja dla kogo? Ano, dla tych panów tutaj. Tak, no ale ja takich spodni bynajmniej nie chcę.
Także szukałem dalej czegoś innego. I czymś innym są tego typu spodnie, które to są spodniami, w których już użyty został kevlar do ich szycia.
Czyli po prostu jednowarstwowe.
Te akurat spodnie, które tutaj mam, są to spodnie firmy Bullitt. Markowe spodnie, które upolowałem dość tanio w przecenie za pieniądze rzędu 90 funtów. Bardzo dobra cena, rewelacyjne spodnie, bardzo dobrze wykonane, fajne, wszystko super. Wyglądam w nich, o, jak widać teraz. Czy to dobrze, czy to źle, to już jest kwestia modela, a nie samych jeansów. Natomiast te jeansy, powiem Wam całkiem szczerze, Też nie są jakoś super rewelacyjnie przewiewne. Owszem, można kupić takie dżinsy w kolorze dużo jaśniejszym, nie będą się tak nagrzewać, będą na pewno lepsze na upały, ale dalej nie mają super przewiewu.
Drobne wyjaśnienie. Mówimy tu o temperaturach powyżej 35 stopni Celsjusza. Poniżej tego jak najbardziej można w takich spodniach jeździć, bez kłopotu.
Myślałem więc, co zrobić dalej. No i tutaj padł pomysł ostateczny. A mianowicie coś takiego. To są, moi drodzy, leginsy firmy Bowtex z kevlarem, a dokładnie z materiałem, który się nazywa Dyneema. Dlaczego ostatecznie doszedłem do takich leginsów? Dlatego, że zobaczcie, one są tutaj w tych miejscach przewiewne. To jest wersja Essentials, czyli taka podstawowa, która jest w pełni przewiewna tutaj z przodu w kroku, czyli jajka Wam się również nie spocą raczej. I na to możecie nałożyć już dowolne, kompletnie dowolne spodnie, które chcecie, nawet od piżamy. I jesteście bezpieczni, dlatego że to jest też coś w stylu Kevlaru, ta cała Dyneema. Także to powinno Was zabezpieczyć przed wszystkim. Te spodnie mają, proszę ja Was tutaj pokażę do kamery, rating AA, czyli tak naprawdę są dosyć bezpieczne. Protektory, które tu są, są poziomu pierwszego, więc są dosyć miękkie i wygodne. Jak dla mnie wystarczy, ale gdybym się chciał czuć bardziej bezpieczny, wrzuciłbym tu level drugi. Oczywiście można je wymienić, mimo że wygląda, że jest to wszyte. Także o tych leginsach porozmawiamy sobie jeszcze za chwilę, jak je założę i wtedy Wam pokażę co i jak. Tymczasem to tyle. No dobra, moi przyjaciele, to jest jak wyglądam w tych samych leginsach, w samych kalesonkach. I zobaczcie, jaką mam koszulkę. A? Zarąbiście, co? No i teraz tak. To są te leginsy. Zobaczcie, że tutaj wszystko elegancko wentylowane. Także nie ma żadnego problemu.
No dobra, oczywiście te białe elementy nie są tak dobrze wentylowane i tu przewiewu nie ma, ale przynajmniej materiał jest taki chłodny w dotyku, także jest przyjemne wrażenie, a te części z czarnej lajkry naprawdę dobrze wentylują. Więc jak się na wierzch zarzuci piżamę, będzie git. No i cyk, tutaj zarzuciłem jak najbardziej szmatławe bojówki, jakie znalazłem, naprawdę mocno przewiewne, meszowa kurtka do tego i chyba lepiej już być nie może. No chyba, że wybrałbym meszowe spodnie na szturmowca Imperium. No ale ja jednak wybieram to, co mam na sobie w tej chwili, stosunkowo jasne ciuchy, dobre, przewiewne, na tyle, na ile się tylko da, przy jakimś tam poziomie bezpieczeństwa. A pod spodem kalesonki, które rzeczywiście Powinny tyłek uratować na wypadek ślizgu. Tu wersja druga, naprawdę cieniutkie, jasne dżinsy, najbardziej przewiewne jakie znalazłem i też w bardzo jasnym kolorze, żeby nie nagrzewały się od słońca. A na nogach mam trampki Shimy, które też są w miarę przewiewne. Więc myślę, że w porównaniu z ciuchami, które miałem we Włoszech przy plus 40, powinno być nieco lepiej. Oczywiście nie omieszkam tego przetestować w Turcji, ale myślę, że będzie git. A do tego wszystkiego zachowujemy jeszcze jako taki w miarę znośny motocyklowy wygląd. A jakby ktoś bardzo chciał, to można jeździć w samych kalesonach. Tylko nie jak się ma taki bebzun.
A teraz, moi drodzy, porozmawiamy sobie o spodniach z kevlarem w środku. Dlaczego o tych z kevlarem? Dlatego, że przez długi czas myślałem, że jest to najlepsze rozwiązanie. Przód jest w miarę dobrze wentylowany, dlatego że jest to jeans albo powiedzmy bawełna. Dobrze przewiewny materiał, kryte są tylko kolana i tyłek, więc tylko tam nie przewiewa. Poza tym jest to całkiem dobre i w miarę tanie rozwiązanie. A przynajmniej może być tanie. No oczywiście jeśli ktoś kupuje firmowe rzeczy certyfikowane, to jasne, one nie są tanie, powyżej 500 zł najczęściej i więcej. Ale można też takie spodnie upolować na AliExpress, czy na Allegro, czy gdziekolwiek. I tam za 200 zł możecie upolować bardzo przyzwoitej jakości spodnie, takie jak te. Naprawdę gruba bawełna, porządnie szyte, sprzedawane pod jakąś brytyjską marką tutaj akurat, ale równie dobrze mogłaby być polska, nie ma to znaczenia. W środku jest kevlar. Nie mają oczywiście żadnej certyfikacji, ale po co mi certyfikacja, skoro jest kevlar w środku, tak? Ale nie do końca, moi drodzy, bo coś ten kevlar zaczął wydawać mi się podejrzany. Postanowiłem to sprawdzić i przyjrzałem się temu kevlarowi dokładniej. Zobaczcie, jaką mam górę ciuchów przed sobą. Będę mówił o ciuchach z kevlarem. O, takich, zobaczcie. Jak te oto spodnie.
Te konkretne spodnie akurat kupiłem dla mojej żony w Aldi. W brytyjskim Aldi jest sprzedawana firma Crane. Całkiem przyzwoite jakościowo spodnie, wyglądają bardzo dobrze. Certyfikacji motocyklowej wprawdzie w środku nie widzę. Dobra, kupiłem je parę lat temu, może jeszcze wtedy nie robili. Ale jest napisane na metce 100% aramid, czyli solidne, porządne włókno, tak? Nie żadne chińskie badziewie. Czuć, że ten materiał jest tutaj gruby, solidny, naprawdę wydaje się to być fest zrobione. Ale w niektórych innych spodniach, które mam, a mam ich sporo, ten materiał nie wydaje się już taki gruby. Zatem przyjrzyjmy się jakimś innym. O, takie oto bojówki, sporo takich bojówek nakupiłem. Pojeździ się w tym naprawdę wygodnie, wygodne spodnie, porządnie zrobione, no i z kevlarem, więc bezpieczne, tak? Tu mamy jeszcze jedne, więc trochę ich sobie potestujemy. Też kevlar, proszę bardzo, a poza tą wkładką 100% bawełny. No i na koniec te spodnie, w których byłem we Włoszech, też je sprawdzimy.
Swoją drogą firma już nie istnieje, a przynajmniej już nie ma strony. Ja te spodnie kupiłem z Amazona, ale już tam ich znaleźć nie mogę. No nieważne. Kevlar mają tak jak wszystkie inne. Ale w tych spodniach ten kevlar jakiś taki najbardziej cienki i przewiewny. No i teraz tak, wywinąłem te spodnie na drugą stronę, przyjrzałem się im dogłębnie i w oryginalnym kevlarze powinny być metki DuPont Kevlar, a tu żadnych nie ma. Zatem stwierdziłem, cholera, trzeba to sprawdzić. Czyli biorę do ręki papier ścierny 240, bo taki miałem pod ręką. No i zobaczymy, co się stanie. Potraktujemy tym nasz wspaniały kevlar. A, no i chciałem was od razu przeprosić, bo trochę zrypałem to wideo. Raz, że gadałem w nim po angielsku, a dwa, że ostrość poleciała mi w krzaki. Ale przejdźmy do testu.
1, 2, 3, 4, 5.
No i tak, 5 potarć. I zobaczcie, cyk! Cóż za niespodzianka, dziurka. No któż by się spodziewał? Kevlar? Serio? Dobra, wiecie co? W takim razie sprawdźmy te najpewniejsze dżinsy z Aldika. Chyba te z Aldika powinny być dobre. 100% aramid w końcu, tak? No i przy okazji w dotyku ten materiał też jest naprawdę grubszy. Zatem do roboty.
4, 5.
No i co się wydarzyło się? Ano, dziurka. <laughs> Wiecie co? I to jest naprawdę przerażające.
Aramid.
Aramid, tak, aramid. No, koło aramidu to to nawet nie leżało. Metka mówi 100% aramid, ale to jest, słuchajcie, moim zdaniem zwykła bawełna barwiona na żółto. Fakt, te spodnie już nie są w sprzedaży, ale nie zmienia to faktu, że były. Ale teraz weźmy na tapetę moje spodnie z Włoch.
1, 2, 3, 4, 5. And
Te potarłem 6 razy. I co? <laughs> No jak to co? No dziura. I drą się jak zwykła bawełna. <laughs> W tym momencie sam już w siebie zwątpiłem, w związku z czym wziąłem moje spodnie z kordury. Dobra, to chyba nie jest kordura, tylko poliester 600D, nieważne, spodnie są certyfikowane. Wprawdzie tylko poziom A, ale jednak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
No i jak na to certyfikowane spodnie poziomu A? Słuchajcie, nie ma śladu. Ani grama śladu po moich potarciach.
Czyli jaki z tego morał? No chyba jednak ta certyfikacja działa. Ktoś to jednak sprawdza. Czyli zwykły, najprostszy poliester 600D kontra papier ścierny? No zdał egzamin. A teraz biorę na tapetę kolejne tanie spodnie, tym razem z poliestru, też 600D, ale niecertyfikowane.
Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
I wiecie co? Jakiś ślad jest, ale się nie przedarły i dziury nie ma. Czyli to, co niby jest z poliestru 600D, jakoś działa, tylko ten kevlar jest dziwny.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. See? Already?
No słuchajcie, dziadowski poliester wytrzymuje, a kevlar robi to. Czy to jest kevlar? Odpowiedzcie sobie sami. A ja tymczasem postanowiłem zaryzykować i sprawdzić jeszcze te porządne dżinsy. W końcu te są certyfikowane.
Look.
I co? I nic. Materiał cały. Wcześniej sprawdziłem na wnętrzu nogawki, 10 razy potarłem i też było dobrze.
Zatem co, moi drodzy? To nie jest żaden kevlar. To jest zwykłe gówno. To jest zwykła bawełna barwiona na żółto. Nic więcej. Nie ufajcie temu. Jeśli to macie w swoich spodniach, weźcie nożyczki i to wytnijcie.
No dobra, może nie wycinajcie od razu. Najpierw sprawdźcie, czy jest gdzieś w środku metka DuPont Kevlar, bo powinna być, a jak nie, to znaczy, że to szmata.
Tak samo te kieszenie na protektory nie mają sensu, bo to są zwykłe, zwykłe bojówki albo zwykłe dżinsy. Po prostu można zupełnie śmiało to gówno stąd wyciąć. Nie ma to żadnego sensu, bo to po prostu nie działa. Zwykłe dżinsy, nawet te z Aldika, a propos właśnie, o, to gówno nie działa, ale ten dżins trzyma lepiej niż to żółte gówno. Także śmiech na sali. Cóż, wciąż możecie kupować rzeczy niecertyfikowane. Niektóre z nich, jak widzieliście na filmie, działają, trzymają, są odporne na ścieranie, ale na pewno nie ten kevlar. W żadnych ze spodni, które mam, żadnych, co do sztuki, 4 pary, we wszystkich była to zwykła, badziewna bawełna, która przeciera się po 3 do 5 potarć papierkiem ściernym 240. No i dobra, moi drodzy parafianie, to by było wszystko na dzisiaj. Ja wybrałem rozwiązanie z tymi kalesonami, z materiałem Dyneema. Moim zdaniem to się najlepiej sprawdzi, będzie najbardziej przewiewne w upały. Rozmawiałem o tym z kilkoma youtuberami z Teksasu, z Australii i również polecali to rozwiązanie, aczkolwiek ktoś również polecał, jeden znajomy z Hiszpanii polecał po prostu jasne, jednowarstwowe dżinsy firmy Roadskin, podobno bardzo dobre.
Certyfikowane, dodajmy, i sprawdzane, także działają.
A dlaczego wspomniałem youtuberów z Australii i Teksasu? Bo tam jest gorąco i oni wiedzą najlepiej.
Ja będę testował to, dlatego że nie chcę kupować po prostu 20 par certyfikowanych spodni. Każde z nich kosztują 500-1000 zł przynajmniej. Tutaj raz wydałem niemało, bo 1000 zł i załatwia to temat, bo reszta spodni może być absolutnie byle jaka. Po prostu na to możecie sobie narzucić, tak jak mówiłem, co chcecie. Piżamę, wszystko jedno, dresik, co wam tam wygodnie. Dobra, żarty żartami, ale tak, wydaje mi się, że to jest świetne rozwiązanie i tego będę się trzymał. Oczywiście zdam wam relację, jak już będę w Turcji, będę na mojej wyprawie i będzie naprawdę gorąco, to wam powiem, jak to działa, czy działa, czy też jest do bani. Natomiast wam sugeruję, nigdy nie kupujcie spodni z żółtą bawełną w środku, bo to nie jest żaden kevlar. To jest po prostu kawał żółtej bawełny, która po trzech potarciach papierem ściernym 250 pójdzie do piachu. Po prostu to nie ma żadnego sensu. Jeśli chcecie kupować spodnie z kevlarem, to kupujcie certyfikowane. I słuchajcie, nie jestem maniakiem bezpieczeństwa, nie jestem wariatem jakimś, który zawsze mówi, zawsze musicie mieć wszystko, co najlepsze na sobie, bo inaczej się zabijecie, umrzecie i w ogóle będzie koniec świata. Nie, ale jeśli macie jeździć w takim czymś, co ma po prostu w sobie żółtą bawełnę i nic więcej, to równie dobrze możecie jeździć po prostu w zwykłych, normalnych, cywilnych dżinsach. Niczym się to nie różni. Także wybór należy do Was, róbcie co chcecie, ale ja uważam, że kalesonki zawsze w cenie.
No chyba że...
Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.